Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi powitać Was w kolejnym, dwunastym już odcinku w obiektywie D I Xelion. Za oknami kolejny upalny lipcowy dzień, a na giełdach również gorąco. Minęła świetna pierwsza połowa roku, która na większości globalnych rynków przyniosła wyraźne, często dwucyfrowe zwyżki. Jakiś czas temu, szybciej niż spodziewali się nawet najwięksi optymiści, w tym my, swoje historyczne rekordy pobił nawet warszawski WIG. W momencie przygotowywania odcinka tegoroczna stopa zwrotu najszerszego indeksu G P W jest cały czas wyższa niż S and P pięćset, ale rzut oka na historię ostatnich dziesięciu lat najlepiej pokazuje, jak niezwykła jest to sytuacja. Stopa zwrotu wypracowana w tym okresie jest niemal sześciokrotnie niższa niż to, co dało się w tym czasie zarobić w U S A. W Nowym Jorku kolejne historyczne rekordy stały się ponownie codziennością. I jak zwykle w takim otoczeniu pojawia się naturalne pytanie, jak długo jeszcze? Równie naturalna wydaje się odpowiedź, tego nie wie nikt, nawet Warren Buffett, ale to, co możemy zrobić, to przyjrzeć się temu, czy poza nadmiarem płynności i zerowymi możliwościami zarobku bez ryzyka istnieją inne powody, by amerykańskie akcje drożały. Gdy spojrzymy na bilans ostatniego ponad półtora roku na WallStreet, widzimy Nasdaq, który zarobił ponad sześćdziesiąt procent, Dow Jones, który nawet po świetnym okresie od listopada do marca wypracował zaledwie jedną trzecią tego wyniku i S and P pięćset, indeks szerokiego rynku znajdujący się gdzieś pomiędzy. W naszych programach i komentarzach rynkowych cały czas staramy się przypominać, że cena akcji w dłuższym terminie zależy od tego, ile spółki zarabiają, a większość chwilowo rozpalających emocje tematów jest drugorzędna wobec zysków. Czy więc zyski rosną? Jak najbardziej. Obecny sezon wynikowy ma według konsensusu przynieść dynamikę zysków spółek S and P pięćset na poziomie sześćdziesięciu czterech procent rok do roku, najwyższą od momentu wychodzenia z globalnego kryzysu finansowego dwanaście lat temu. Wielkość ta musi robić wrażenie, warto jednak pamiętać o jednej rzeczy. dwanaście miesięcy temu publikowano raporty z najgorszego gospodarczo okresu pandemii, a zyski były około jedną trzecią niższe niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A choć najnowsze słupki wyglądają na znacznie większe od tych sprzed roku, stara arytmetyczna zasada, że rosnąć można o tysiące procent, a spadać tylko o sto, jest nieubłagana. Gdyby ten oficjalny konsensus się zrealizował, mówilibyśmy o zyskach tylko o około dziesięć procent wyższych niż przed dwoma laty.
Nawet gdy uwzględnimy pozytywny dla wycen wpływ niższych stóp procentowych i Q E, taki wynik rzucałby poważny cień na dalsze perspektywy dla rynku, gdy weźmie się pod uwagę, że akcje są około czterdzieści pięć procent droższe niż wtedy. Oczywiście wyceny spółek nie zależą od jednego kwartału, ale na poziomie cen do zysków oczekiwanych za najbliższe dwanaście miesięcy sytuacja też jest dwuznaczna. Wprawdzie ostatnie sezony były rzeczywiście dobre, a akcje nie są już tak drogie jak w ubiegłym roku, ale do typowych przed pandemią poziomów wskaźnika, czyli okolic osiemnastu, jeszcze dużo nam brakuje. Normalizacja wycen do poziomów pięcioletniej średniej otwiera teoretycznie drogę do piętnastoprocentowej przeceny. Wątpimy, czy taka okazja do zakupów się rzeczywiście pojawi. Wprawdzie według obecnych konsensusów dynamika zysków za trzeci kwartał będzie niemal trzy razy niższa, ale to nic nie znaczy przy tak silnych efektach bazy. Porównanie do sytuacji sprzed dwóch lat wypadnie znacznie korzystniej. Przede wszystkim jednak w kontekście sytuacji za oceanem prognozy są naszym zdaniem bardzo zaniżone. Gdyby wyniki okazały się zgodne z tymi teoretycznymi przewidywaniami, doszłoby z pewnością do poważnej przeceny, ale jest to bardzo mało prawdopodobne. Spodziewamy się pozytywnego zaskoczenia na poziomie kilkunastu procent, a reakcja rynku i tak będzie zależała głównie od prognoz, które przedstawią spółki na drugą połowę roku. Szczególnie jest to ważne w przypadku spółek energetycznych, przemysłowych, banków i producentów dóbr konsumpcyjnych, czyli tych sektorów, które w ubiegłym roku notowały straty lub poważny ubytek zysków, następnie były tanio wyceniane, a od listopada silnie rosły. Obawiamy się, że nawet największe niespodzianki wynikowe nie zrobią już wrażenia na inwestorach, skoro dynamiki ich zysków będą i tak trzycyfrowe. W ich przypadku sprzedaż faktów jest dość realna. Jednocześnie nie widzimy argumentów, by twierdzić, że ryzyko poważnej korekty jest większe niż zazwyczaj. Najbardziej popularna argumentacja jest prezentowana na wykresie obok i mówi, że akcje mają problem z wzrostami po osiągnięciu szczytowych dynamik wzrostu zysków. Odrzucaliśmy ją w ubiegłym kwartale, odrzucamy i teraz, powtarzając, że efekty bazy są tak silne, że o tym, kiedy dynamika będzie najwyższa, wiedzieliśmy od dziewięciu miesięcy. Jeżeli prognozy na kolejne kwartały będą rewidowane w górę, a tego się spodziewamy, powinniśmy widzieć dalszy wzrost cen. W U S A bardzo popularne jest używanie określeń Goldilocks Economy czy Goldilocks Market. Pochodzą one ze słynnej bajki o złotowłosej i trzech niedźwiadkach, w której tytułowa bohaterka próbowała owsianki z różnych misek, wybierając taką, która nie była za zimna, nie była za gorąca, ale w sam raz. W naszej opinii z taką sytuacją mamy do czynienia teraz. Ceny akcji drożeją, ale robią to mając do tego realne podstawy, a tempo wzrostów nie sugeruje na razie bańki.
Inflacja jest wprawdzie za wysoka, ale zaczyna powoli spadać, a spadki cen wielu surowców nastrajają optymistycznie na najbliższe miesiące. Wreszcie polityka pieniężna w U S A jest bardzo akomodacyjna, a jej normalizacja będzie powolna. Być może to, co powiem, wyda się kontrowersyjne, ale związane z wariantem Delta czy kolejnymi falami COVID schłodzenie globalnej gospodarki może być wręcz pozytywne dla amerykańskiego rynku akcji. U S A pozostaną zapewne najbardziej odporne na kolejne wzrosty zachorowań, a kapitał w takim otoczeniu może mieć tendencję, by płynąć do sektorów popularnych w ubiegłym roku, co w naturalny sposób sprzyja WallStreet na tle reszty świata. Dodatkowo słabsze otoczenie zewnętrzne może być argumentem dla członków F O M C, by wstrzymywać się przed zbyt szybką redukcją skupu aktywów, a tym bardziej rozpoczęciem cyklu podwyżek stóp procentowych. Tym bardziej będą oni skłonni do rewizji swoich oczekiwań, gdyby do jakiejkolwiek poważnej korekty jednak doszło, powołując się na wciąż odległą od czasów przed pandemią sytuację na rynku pracy. Na dzisiaj to już wszystko. Zachęcamy do zostawiania polubień, komentarzy oraz do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!